Witajcie kochani. Podczas jednej z modlitw wstawienniczych z pewną wspaniałą kobietą miałem taki obraz, że przychodzi Maryja i kładzie jej ręce na głowę. I w tym momencie miałem taki obraz, że rozjaśnia się cały umysł, wszystko robi się jasne i Duch Święty powiedział, że daje jej teraz mądrość, rozumienie Słowa Bożego. Ja nie wiedziałem, z czym zmagała się ta osoba. Później Maryja jej położyła ręce, modliła się za nią wstawienniczo, położyła jej ręce na klatkę piersiową i to światło zaczęło wypełniać całą klatkę piersiową. I ta osoba poczuła się bardzo ukochana przez Boga. Doświadczyła Jego gorąca, ciepła miłości i od tamtej pory wszystko się zmieniło. Narodziła się na nowo w Duchu Świętym. I napisała później do mnie es em es a, że o Krzysztof, ja dzisiaj pierwszy raz przeczytałam słowo i ja je rozumiem. Ja zrozumiałam to, co czytam i to było niesamowite. I, i ta osoba teraz coraz bardziej żyje, porusza się w Duchu Świętym, dostaje znaki. To już minęło kilka miesięcy. Mamy ze sobą kontakt, ale dlaczego o tym mówię? Bo może czasem narzekałeś, może mówiłeś, że nie rozumiesz słowa. Więc teraz pomódlmy się, aby Bóg dał Ci światło, aby dał Ci objawienie, abyś rozumiał słowo. Już nie przeklinaj tej przestrzeni, że nie rozumiesz, nie narzekaj, ale weź Biblię, czytaj bez względu na wszystko, rozważaj, noś wersetę. Zaproś teraz Ducha Świętego, zaprośmy Go razem. Duchu Święty, przyjdź i odnów mnie, odnów moje życie, otwórz moje oczy, oczy mojego serca, daj mi nowy słuch, nowe serce, nowe oczy, abym widział Cię, abym widział Twoje działanie, abym czuł Twoje poruszenia, Twoją obecność. Duchu Święty, zapraszam Cię, poruszaj się we mnie, działaj we mnie i teraz pragnę narodzić się na nowo dla Królestwa Bożego. Daj mi, Panie, serce czyste i odnów we mnie ducha niezwyciężonego. Duchu Święty, przychodź teraz. Ja się teraz modlę za Ciebie, aby Duch Boży wypełnił Cię, aby dał Ci nowe oczy. Bądź mocny, bądź męży, mężny w tymże duchu. Amen, amen, amen.